Czy trudno jest robić resuscytację krążeniowo-oddechową? Zapraszam na pierwszy program z cyklu Okiem Reportera. Cześć, witajcie. W dzisiejszym programie poruszę rzecz bardzo ważną, ważną dla człowieka, ważną dla młodszych i nieco starszych osób. Resuscytacja krążeniowo-oddechowa. Czy trudno jest ją zrobić? Na to pytanie próbowałem znaleźć odpowiedź w rozmowie z ratownikiem medycznym, który opowiedział, jak prawidłowo powinno się robić tą resuscytację krążeniowo-oddechową i czy trudno jest robić tą resuscytację krążeniową-oddechową. Ja rozmawiałem z nim na ten temat i już teraz zapraszam Was do tej rozmowy, którą przeprowadziłem z Dominikiem Kołackim, ratownikiem medycznym z Pleszewa.
Ratowanie życia ludzkiego, proszę Państwa, jest bardzo ważne. Wiele osób czeka na zespoły ratownictwa medycznego, na pomoc służb. Nie. Tak naprawdę wy jesteście ratownikami w pierwszej etapie. Uciskać klatkę piersiową, sprawdzić, czy jest pacjent przytomny, nie oddycha, uciskać klatkę piersiową. Dlatego to jest bardzo ważne. Liczy się, pamiętajcie jedno, czas w medycynie ratunkowej.
Właśnie, jak należy prawidłowo wykonać to sztuczne oddychanie?
Żeby prawidłowo wykonać tak zwane sztuczne oddychanie, co ludzie mówią, świadkowie zdarzenia, na początku sprawdzić, czy jest bezpiecznie. O swoje bezpieczeństwo. W dobie pandemii załóżcie tak naprawdę maseczki. W drugim etapie podejdźcie do poszkodowanego, sprawdźcie, halo, co się stało, czy reaguje. Jeżeli nam nie reaguje, czyli mamy pierwsze nie, sprawdź, czy oddycha. W dobie pandemii wystarczy obserwować klatkę piersiową przez 10 sekund, czy się unosi, czy nie. Jeżeli nie, mamy dwa razy nie, nieprzytomny, nie oddychaj. Nie zastanawiaj się, uciskaj klatkę piersiową. Wołaj kogoś, czy gdzieś w pobliżu nie ma automatycznego defibrylatora. Zadzwoń na numer 99 lub 112 i uciskaj. Czekaj cały czas na zespół ratownictwa medycznego.
Dlaczego zdecydowaliście się zrobić tą akcję i przekazać tą niezbędną wiedzę tutaj tym najmłodszym, no i nieco starszej młodzieży?
Tą akcją nas tak naprawdę zmotywowała Europejska Rada Resuscytacji, w którym też 16 października zrobili w 2013 roku święto Europejski Dzień Przywracania Czynności Serca. I z tego dnia właśnie każą, wręcz zalecają przypominać wszyscy w szkołach, przedszkolach o tej pierwszej pomocy, która jest bardzo ważna. Więc wpadliśmy na genialny pomysł, zróbmy to w jednym czasie. 4000 osób uciska klatkę piersiową, uczy się tej pierwszej pomocy. Bardzo fajna, bardzo fajna inicjatywa. Dużo ludzi się zaangażowało, chciało przyjść. Zauważyłem, że dużo mieszkańców też to wszystko obserwowało. Za to wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.
Tak na koniec, czy my jako zwykli ludzie powinniśmy się bać, pomagać i robić tą pierwszą pomoc?
Nie, nie powinniście się bać.
Pierwsza pomoc jest naprawdę bardzo fajna. Nie bójmy się. Też nie możemy się obwiniać. Jeżeli dojdzie do nagłego zatrzymania krążenia, ktoś umrze, nie mogę się obwiniać. Obwiniać to ja się mogę wtedy, gdy ja będę się przyglądał. Nie będę nic robił. Lepiej cokolwiek robić, niż nic nie robić.
Jak widzieliście i jak słyszeliście, robić taką resuscytację krążeniowo-oddechową nie jest wcale trudno. Pokazały to dzieci na pleszewskim rynku, które miały okazję brać udział w akcji, który odbył się z okazji Światowego Dnia Przywracania Czynności Serca. Jedni na fantomach, drudzy na pluszowych misiach uczyli się, jak robić tą resuscytację krążeniowo-oddechową. Oni już wiedzą. Wiemy też my, że to nie jest wcale trudne i nie powinniśmy się tego bać. Ja zachęcam wszystkich, którzy, jeśli będzie taka potrzeba i będą musieli zrobić tą resuscytację krążeniowo-oddechową, żeby to zrobili. Naprawdę to nie jest trudne. Warto się przyłożyć, warto pomóc drugiemu człowiekowi, żeby on nie był sam, żeby jak będzie potrzebował pomocy, żebyśmy my tą pomoc mu udzielili. Nie bójmy się tego robić, ja zachęcam wszystkich do właśnie takich działań i nie pozostawiajmy drugiego człowieka obojętnie, zawsze udzielmy mu tej pomocy. Widzieliście, że nawet dzieci potrafiły zrobić taką resuscytację krążeniowo-oddechową. Nie było to wcale trudne, dlatego zachęcam Was, jeśli będzie taka potrzeba, zróbcie, nie bójcie się. Tak jak powiedział właśnie to Dominik Kołaski w mojej rozmowie, nie jest to wcale trudne. Wystarczy zrobić tak, jak było to wytłumaczone i pomóc temu drugiemu człowiekowi. To już wszystko w dzisiejszym vlogu. Zapraszam na kolejnego vloga z cyklu Okiem Reportera na moim kanale. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!